Dzień dobry kochani, z tej strony Scarlett, witam Was bardzo serdecznie na kanale Game Scarlett i zapraszam Was na kolejny odcinek z Planet Zoo, czyli naszej franczyzy, która ponoć jest w Polsce. <clears throat> Tak przynajmniej według mapy Planet Zoo. Jesteśmy w Polsce, konkretnie gdzieś w centralnej części Polski chyba, z tego co pamiętam, ale to właściwie jest mało istotne. Ja nie pamiętam, ile z tych rzeczy już mieliście pokazanych, a ile nie, więc jeżeli się teraz powtórzę, to Was przepraszam, ale postanowiłam zrobić sobie wybieg dla flamingów. I to są takie zwierzęta, które kocham i nienawidzę jednocześnie, czyli taka love and hate relationship, dlatego że ja ogólnie je bardzo lubię, ale w tej grze mnie denerwują. Nigdy jakoś nie udało mi się utrzymać żadnego zoo, w którym one by się znajdowały, więc tym razem stwierdziłam, że to będzie taki mój challenge i nie zamknę tego zoo przed czasem, a one będą sobie funkcjonowały. Bardzo chcę, żeby się tutaj rozmnożyły, ale a propos tego wybiegu jest... No jest dosyć duża zmiana. Mianowicie zmiana polega na tym, że nie zastosowałam się do końca do wytycznych, które mamy a propos tego wybiegu, ponieważ on jest dosyć duży. Ja chcę mieć tutaj dużo zwierząt i gdybym się zastosowała do pokrycia, które mi tutaj nakazuje ta gra, to wtedy ten wybieg byłby bardzo biedny. I tak uważam, że można byłoby zrobić tutaj tego więcej, ale to już sobie zrobię może prywatnie. Natomiast jak widzicie, dosyć ostro przekroczyłam to, co tutaj jest, więc ludzie pewnie będą mi narzekać na ten wybieg, ale koniec końców chciałam, żeby wyglądał ładnie. Postanowiłam zrobić tutaj też piętrowy domek dla naszych flamingów. Mogą sobie wejść tędy, mogą sobie wejść tędy. Schodzą sobie, jak widzicie, swobodnie tutaj, nie ma problemu z tym. Chociaż to tak widzę, że wisi te posłanie na tym, ale już na razie nie będę się tym zajmować. No i myślę, że wygląda to naprawdę całkiem spoko. Tu mają domek, tu mają domek, tu mają podwójny domek i jeszcze jeden domek jest tutaj. Jak widzicie, goście wprost z tej części zoo mogą sobie wejść i tutaj pozwiedzać wybieg. Ja nie byłabym sobą, gdybym nie zrobiła jakichś ochronek dla ludzi, <laughs> więc tym razem padło właśnie na coś takiego, takie dziwne coś wybudowałam. Jeszcze widzę, że tutaj jest parę rzeczy, które muszę dociągnąć, a nie jest idealnie. No ale tutaj często pada śnieg, często pada deszcz, więc chciałam, żeby ludzie mieli jakąkolwiek ochronę dla siebie. Więc tutaj mamy coś takiego zbudowanego, jest ten most powielony, no i jak widzicie tutaj też coś jest, ale tu muszę to wyedytować, ponieważ nie na każdej części mam lampę. Często pytacie o te lampy, te akurat konkretne, okrągłe są chyba w Arktyce rozszerzeniu. Także mamy wybieg flamingów, myślę, całkiem spoko, ale to jest nie koniec nowości chyba, tak, ponieważ tutaj, jak widzicie, zrobiłam już połączenie i przez ten wybieg hipopotamów można przejść albo do strefy pracowniczej, która znajduje się tutaj przy górze, a właściwie na tej części myślałam sobie zrobić te owce takie jukońskie, Albo no można tak po prostu sobie przejść, tutaj sobie wejść, wyjść. No i tu jak wiecie jest atrakcja, która jeszcze nie jest skończona, budynek jeszcze nie jest skończony i nie będzie na razie skończony, ponieważ wymyśliłam coś, co chyba zrobimy sobie tutaj i to też będzie atrakcja transportowa, tylko że teraz pobawimy się w inną atrakcję transportową, mianowicie kusi mnie zrobienie jeszcze tego transportu jednoszynowego, który tutaj będzie sobie po prostu przejeżdżał przez te wybiegi, czyli zacznie się tu, o widzę śnieg, przejedzie tu, przejedzie tu jakoś, może tędy, no i yy, przejedzie sobie przez ten wybieg hipopotamów i tędy jakoś wróci. Także taki mam trochę plan, nie wiem co mi z niego wyjdzie, ponieważ przed chwilą jak próbowałam zrobić, zrealizować ten swój plan, no to tak wyszło z tym średnio. Jeśli mam być szczera, nawet bardzo niż, bardziej niż średnio. I jak widzicie, jest to problematyczne tutaj. Bardzo. Żeby zrobić jakieś te połączenia. I ten śnieg nieszczęsny musi mi tutaj padać. Wszystko byłoby dobrze w tym zoo. Czemu nie mogę tego? No właśnie. A, ale chcę sobie to przesunąć. O. Wszystko byłoby dobrze w tym zoo, gdyby nie ten nieszczęsny śnieg, który na uparte pada. Ale myślę, że o, tak możemy to zrobić. I tak szczerze, trochę bym jeszcze to odsunęła. O Jezu. Aż mi F P S-y spadają. Mi na tym komputerze tyle pieniędzy na niego wydałam, że nie może. Hmm, halo, bo ja chcę to wyedytować. No właśnie, chcę sobie to odsunąć trochę. No i chyba to by było tak. Stacja dwudziesta trzecia, umieść wejście i umieść wyjście. I tak szczerze, nie chcę robić tutaj kilku stacji. On po prostu będzie sobie przyjeżdżać, w sensie ta atrakcja będzie sobie tak przyjeżdżać przez cały tutaj park. Może nawet zacznę w tę stronę i w tą się wrócę. Po tej części, gdzie nie będziemy mieć tej atrakcji transportowej, czyli będziemy mieć koło siebie po prostu dwie atrakcje transportowe do wyboru, do koloru, co kogo będzie interesowało. Okej, czy ja mam włączone tutaj życie? Mam. Czy mam jakieś powiadomienia? O, cześć, przywitaj się. Czy mam jakieś powiadomienia odnośnie... Nie, nie mam żadnych powiadomień nie, niefajnych. Odbierz nagrody.
Jest okej, tutaj nawet śnieg nie padał, <laughs> widzę. Ludzie zamarzają. E, mamy, słuchajcie, maj u nas dwunastego maja, według tej gry pada ostry śnieg. No, czasem się zdarzają ewenementy, nie powiem, że nie, aczkolwiek bawi mnie to, w jaki sposób jest zrobiona tutaj, e, zrobiony tutaj jest ten klimat nasz, europejski. Nie wiem, czy wszystkie są tak schrzanione, czy tylko u nas w tej grze jakieś takie dziwne myślenie jest. A ja sobie pojadę z tą atrakcją. Oczywiście, kochani, to jest ważne. Ja nie mówię, że ona z nami zostanie, bo tak szczerze nie wiem do końca, czy jestem przekonana i nie wiem do końca, czy chcę, żeby ona była, ale pomyślałam sobie, że warto spróbować, bo ja niestety, jak wiecie, próbowałam zrobić takie realistyczniejsze to zoo, że kurczę, em, bardziej naturalne i w ogóle, ale mi to nie wyszło. I no niestety chyba mi już to nie wyjdzie. No chyba jestem takim typem, który ma jakieś tam e, określone swoje... Mm, określone swoje gusta, jeśli chodzi o budowę. Więc no trudno się mówi, nie? Mówi się trudno, żyje się dalej. Tutaj nie będziemy jakoś tak ostro przejeżdżać przez ten wybieg chyba, bo to będzie takie denerwujące. A, i właśnie, ja sobie zrobię pauzę. Zobaczę, jak to wyjdzie. Jak mnie będzie ostro denerwować to, że tutaj są te tory, to ja oczywiście usunę, a jeśli nie, to je zostawię, bo koniec końców myślę, że to jest bardzo e, atrakcja fajna dla ludzi, przejechać się tak po tych wybiegach, a na razie na pewno nie będzie widać ani słychać tej atrakcji, więc chociaż ta mogłaby sobie tutaj funkcjonować, e, przejeżdżać przez, przez nasze zoo, można by było sobie zobaczyć właśnie je od tej strony takiej em, innej. Jak wiecie, ja mam tutaj wyłączone te wszystkie takie ograniczenia, które są wprowadzane w tej grze, bo ja nie chcę mieć ograniczeń, nie potrzebuję ich. I teraz tu jest takie pytanie, jak to zrobić, żeby ten wybieg jakoś mocno się nie, nie zasłonił, ale w ten sposób się zasłania, więc wiecie, co zrobimy? Zrobimy to inaczej. Po, pociągnę to w tę stronę chyba. Tak, po krzakach, a jak żeby inaczej. Bo tutaj i tak nie ma innej atrakcji, ale może jakby jeszcze jakaś była, można byłoby to jakoś tak rozsądniej połączyć, ale na razie i tak nie mamy żadnej nowej, więc po co? No jak to wygląda?
Tak szczerze, nie wygląda to jakoś bardzo tragicznie. Nawet mi się to podoba, tylko zrobilibyśmy w tu... Yy, przepraszam, samolot. Tylko zrobilibyśmy tutaj jedną ważną rzecz. Kolory toru, żeby były bardzo takie neutralne. Nawet nie wiem, czy czarne, czy może takie... Hmm. Chyba nawet bardziej takie morskie byłyby lepsze. Takie wiecie, żeby to nie było za, za czarne też, ale też nie jakoś mocno się odznaczało, bo tu nie chodzi o to, że ma się nam ten tor jakoś mega tutaj wybijać, ma sobie być, ma egzystować. Tutaj ten fragment bym tylko jeszcze chyba wyedytowała, bo nie podoba mi się to. Nie wiem, czemu to jest takie zaokrąglenie, jakoś tak brzydko to wygląda, więc to bym usunęła. I to bym usunęła. I właściwie bardziej tak bym to zrobiła. O. No i teraz to ma sens większy. Okej, jednoszynowa to jest piąta, którą próbowałam tutaj zrobić i z tej jestem o dziwo najbardziej zadowolona. Edytuj tor, nie, nie edytujemy toru. Ja chcę... Stacja dwudziesta trzecia. Nie mogę zmienić tutaj, przenieść wejście, wyjście, czas oczekiwania. Nie, ale nie mogę tutaj zrobić koloru wagonu? Taki biało-czarny ze złotym. I kochani, mamy to. Otworzyłam już. Tutaj mamy wagoniki, mamy całą trasę. Teraz będziemy musieli zrobić tu jeszcze jakiś budynek. I tak wiem, że teoretycznie w dzisiejszym odcinku powinniśmy się zająć tymi gorylami, które ostatnio zakupiłam. Nie zapomniałam o nich, ale jakoś tak mnie naszło, że to jest jeszcze coś, czego mi brakuje i co bardzo chciałabym umieścić w tym naszym zoo. Czyli właśnie ta atrakcja, która by obejmowała te wybiegi. No a tutaj wiadomo, że mamy tę drugą. Do tego wybudujemy sobie, myślę, jakąś taką małą budkę, w której, która będzie tutaj fajnie wyglądać i ładnie nam to zasłaniać. Także zaraz się za to zabierzemy. No i myślę, że mimo wszystko to budowanie jednak takich budynków czy tych atrakcji transportowych jest dużo lepsze niż nie robienie tego, z tego względu, że dzięki temu też i wy coś sobie wyniesiecie z tego, nie? I cokolwiek tak naprawdę. Bo wiem, że niektórzy mają problem z tym, żeby ograć właśnie sobie ten, ten element tej <laughs> rozgrywki, czyli właśnie budowanie tych atrakcji, bo nie każdy z was grający w Planet Zoo grał w Planet Coastera, a w Planet Coasterze jest to tak trochę lepiej, bo mając te doświadczenia z Planet Coastera, łatwiej jest mimo wszystko zbudować sobie te atrakcje. A co to za fajnego? Coś takiego wow.
O nie, o nie, o nie. Dobra, ale lecimy sobie teraz do ścian. Ja zapauzowałam grę. Lecimy do elementów ścian. Ja sobie tutaj pofiltruję na motyw Nowy Świat, ponieważ akurat tutaj na razie się obraca w tym nowym świecie. On mi się jakoś podoba, jest przeze mnie bardzo mało ograny. Nie miałam żadnego zoo w klimacie tego <laughs> nowego świata, więc fajnie mi się to tutaj buduje. No i zajmę się umieszczaniem tak naprawdę tutaj tych ścian, żeby coś z tego sobie stworzyć. Zobaczymy, co wyjdzie. Na pewno chciałabym, żeby to chyba jednak było tak. To jest fajne, że tutaj się tak z automatu to robi, ja się nie muszę stresować. I sam ten budynek tak naprawdę się buduje. To jest złoto. Tryb budowania w tej grze naprawdę jest złotem. Ja się go kiedyś tak bałam, pamiętam. Nie chciałam nic tworzyć, bo nie umiałam. I było takie, nic mi nie wyjdzie w ogóle, a tu się okazało, że to nie jest nic trudnego. Tylko trzeba było się tak naprawdę odważyć. No i mamy, i ten budynek będzie sobie tak wyglądał. Chociaż tutaj myślę, że moglibyśmy sobie to zdelejtować. Dobra, ludki, możecie iść w sumie. To bym zdelejtowała i tutaj byśmy sobie może umieścili to. To będzie chyba lepiej wyglądać. Do tego sobie umieścimy te takie szyby. Te na przykład. Sorry za te dźwięki, mam okno otwarte, żebym się nie udusiła w pomieszczeniu. Teraz byśmy sobie przeszli do dachów i podłogi. Ja zawsze mam taki zwyczaj, że tutaj sobie kładę mimo wszystko jeszcze takie piętro, bo wtedy jest mi łatwiej te budynki sobie ogarnąć. I do tego byśmy poszli z teraz tym dachem. Interesujące, ale myślę, że już zaczyna się rozwijać w kwestiach budowlanych w tej grze, więc nie jest źle. Jestem prawie profesjonalna. Jeszcze trochę i będę odwalać tutaj takie budynki. Wszyscy będą w szoku. Jeszcze trochę, kochani. Oczywiście nie wiem, czy będą. <laughs> Z tymi moimi zdolnościami tutaj w tej grze jest różnie, ale będzie dobrze, damy radę.
Niestety tutaj to mi przechodzi tak centralnie przez środek. Więc może jednak to odsunę. Ogólnie ja wam chyba to na przyspieszeniu wszystko zrobię, bo jak wy będziecie tutaj siedzieć, biedaki, i oglądać po kolei, jak ja układam te słupki, to może być to chyba dla was takie średnio interesujące, nie? Czemu to jest tak brzydko? To jest tak, a to jest tak. Dobra. Już trudno. Lepiej chyba to nie będzie wyglądać. A teraz przesuwamy to. Jakoś tak jeszcze to musimy ozdobić, bo to taka bieda trochę, nie? A to nie może być taka bieda. Więc dodamy tu jakieś ozdoby. Tak mam wrażenie, że te moje budynki są straszne. <laughs> Porównując to, co w Simsach robię, do tego, to... Yy, no ale... No cóż. Wiecie, no, no, no nie każdy może być specem we wszystkim, nie? Nie we wszystkim mogę być super. Nie, no nauczę się. Nauczę się, obiecuję. Staram się. Zresztą widzicie, że się staram, nie? Nie pobieram tutaj za bardzo gotowców, chociaż nieraz mi kusi mocno i czasami coś tam wiem, że wrzucam, ale mimo wszystko, tak jak zapowiedziałam, staram się, aby to było jak najbardziej moje. Dobra, powiedzmy, że mamy skończony ten budynek. Czemu nikt nie jeździ w tej atrakcji? Halo? A nie no, ktoś jeździ, no ej. A czy to przypadkiem nie zasłania im? No zasłania im widok. <laughs> Trudno się mówi. Ale w sumie fajne to jest. Jezus, ja bym spadła stąd. Ja wam mówię, ja bym na tym siedziała i bym się wychrzeniła gdzieś tutaj. Nawet nie wiem, ile kosztuje ta atrakcja. Nie wiem, czy nie za dużo ma wagonów. Ale kontynuujemy. Kontynuujemy, kochani. Nie bawimy się w nie wiadomo co. Kontynuujemy. Dodajemy sobie tutaj trochę gleby, ponieważ będę to obsadzać ciekawymi rzeczami. Tylko ja proszę intensywność większą, bo ja nie po to się tutaj męczę i maluję.
No właśnie, tak, żeby tutaj coś było. Tak, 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 tak. I lecimy sobie teraz do przyrody. Będziemy sobie tutaj jakieś kwiatki wrzucać, czy te inne takie pierdoły. Ładne. I chyba to mamy. A przynajmniej na razie tak to się prezentuje. Goście już powoli tutaj schodzą się do naszej atrakcji. Jest też oświetlona, jak widzicie. Wydaje mi się, że fajnie to wszystko wyszło. Oczywiście koniec końców, no trochę też to graci tutaj, ale myślę, że kiedyś na pewno będzie tutaj jeszcze jakiś wybieg i to będzie dużo ładniej się prezentować, bo będzie przechodziło po prostu tak zgrabnie w wybieg i potem będzie wracało tutaj do tej stacji. Więc kwestia jest tego, że no po prostu tutaj musimy mieć jakieś zwierzę. No i myślę, że na dzisiaj, jeżeli chodzi o odcinek, to byłoby tyle. Przepraszam, że dzisiaj nie było goryli, ale uparłam się, że będę to robić. Więc myślę, że w przyszłym odcinku zajmę się wybiegiem goryli. Pamiętajcie proszę, żeby zostawiać komentarze i łapki pod tą serią, bo aktywność pod nią bardzo mocno spadła i nie do końca wiem, czy wy jeszcze chcecie po prostu oglądać te Planet Zoo. W komentarzach tam pisaliście, że chcecie, ale wiecie, jednak te ilości są dużo, dużo niższe niż były kiedyś, więc będę wdzięczna za to, bo to po prostu daje mi znać, czy mam się skupiać na tej serii, czy sobie ją zwyczajnie darować. No i tyle. Trzymajcie się, kochani, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że moje zoo powoli zaczyna Wam się podobać, a przynajmniej nabierać jakichś kształtów. Cześć!